As if I had a clutch on a magnum.
Witajcie, z tej strony InToTheNether i dzisiaj widzimy się w Minecrafcie. A więc pokażę wam, jak zrobić najmniejsze możliwe drzwi z pistonów. Tak one wyglądają. Dobrze. I wcale dużo nie potrzebujemy, żeby je zbudować, a więc teraz zaprezentuję, jak to zrobić. Kładziemy bloczek jakikolwiek, na nim pistona. Coś takiego musimy zrobić. O ja to musimy tu. I tutaj musi być kolejny bloczek i kolejny piston. Wygląda to tak. Teraz na tym musimy zbudować takie coś. Gdy już to mamy, kładziemy u góry redstone'a i po obu stronach czerwoną pochodnię. Teraz kładziemy tu przycisk. Z drugiej strony też kładziemy przycisk. I powinno wszystko działać. Żeby teraz obudować to jakoś, to musimy uważać, żeby nie kłaść żadnych bloczków nad tymi pochodniami, ponieważ wtedy się przepalą. Cały mechanizm przestanie działać. Tylko najlepiej obudować to w ten sposób. Możemy tu postawić sobie klocki. Tutaj. A górę schować za jakąś ścianką. Tak, żeby był jeszcze jeden klocek odstępu nad pochodniami. Wszystko schowamy w ścianie, to praktycznie nie powinno być tego widać. I teraz jeszcze możemy postawić sobie tutaj klocki. A więc ja się z wami żegnam. Tak to wygląda. Niedługo więcej filmików z Minecrafta, z innych rzeczy, czegokolwiek. Więc komentujcie. Jeśli wam się spodobał filmik, dajcie łapkę w górę. I subskrypcja też się przyda, więc cześć.